Gościem Panteonu była Cecylia Kukuczka, która jest wdową po Jerzym Kukuczce, słynnym himalaiście, i wraz z panią Cecylią zorganizowaliśmy tutaj prelekcję na temat życia i osiągnięć pana Jerzego, która przyciągnęła nam Uniwersytet Trzeciego Wieku z Świętochłowic, który dzisiaj gości w Panteonie.
Nigdy nie chciała mu odebrać tego, co dla niego jest w życiu najpiękniejsze, właśnie tych gór.
Dzisiejsza wizyta seniorów ze Świętochłowickiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku jest zaskakująca dla nas wszystkich. Panteon objawił się jako miejsce rewelacyjnej, znamienitej pamięci o naszych rodakach, których na co dzień niekoniecznie wszyscy ich historię, ich biografię pamiętamy. Dzisiaj z wielkim wzruszeniem przypomnieliśmy sobie, niektórzy to wiedzieli, że świętej pamięci biskup Teodor Kubina, pierwszy biskup częstochowski, to właśnie świętochłowiczanin. Z wielkim też wzruszeniem oglądaliśmy film zawierający historię arcybiskupa Jerzego Stroby, również świętochłowiczanina, który wsławił się swoją działalnością bardzo pozytywnie.
Program wizyty obejmował zwiedzanie naszej wystawy, odwiedzenie tarasów widokowych, a na końcu spotkanie z panią Cecylią, które na pewno niezapomnianą historią dla tych państwa, którzy mogli zobaczyć bardzo ciekawy materiał dotyczący Jerzego Kukuczki oraz jego wypraw w Himalaje.
Po 63 dniach ogromnego wysiłku Andrzej Czok i Jerzy Kukuczka stają na szczycie.
Ja również jestem bardzo szczęśliwa, że mogę wziąć kolejny raz tutaj w wykładzie o Jerzym Kukuczce w Panteonie. Tym razem nie są to dzieci, tylko tym razem są to seniorzy i na pewno seniorzy znają w większości historię Jerzego Kukuczki, bo podejrzewam, że są tutaj właśnie z okolic Śląska, ale dla przypomnienia ja jeszcze powtórzę tą historię, przypomnę seniorom o postaci Jerzego Kukuczki poprzez prelekcję, poprzez film i poprzez opowiadanie.
Tylko nieliczni wiedzą o ich osiągnięciach w Hindukuszu i o bardzo trudnych wspinaczkach w Alpach.
Myślę, że to miejsce przede wszystkim sprawia, że jesteśmy dumni ze swojej historii, z tego, że nasz region jest ojczyzną tak wielu znakomitych postaci. I to zarówno z różnych dziedzin. I tu należy się wielki ukłon w stronę organizatorów tego miejsca, bo rzeczywiście każda dziedzina, czy historii, czy nauki, czy sztuki, kultury jest tutaj uwypuklona, jest przedstawiona. Niektóre nazwiska są dla nas nawet pierwszy raz zasłyszane, ale to tylko nas zainspiruje do kolejnych wizyt, bo to nie jest miejsce, które należy, mówiąc kolokwialnie, zaliczyć. To jest miejsce, w którym trzeba się uczyć i w którym trzeba budować swoje uczucia dla naszej ziemi.
Tego rodzaju warsztaty będą organizowane w Panteonie Górnośląskim cyklicznie, dlatego zapraszam do obserwowania naszych social mediów, by brać udział w różnego rodzaju wydarzeniach, które organizuje Panteon Górnośląski.